Sponsorem Telesportu jest Lombard sześćdziesiąt sześć. Sponsorem Telesportu jest firma Techkra.
Polonia mistrzostwo ma! Polonia mistrzostwo ma! Que sera, sera! Que sera, sera! Polonia mistrzostwo ma! Polonia mistrzostwo ma! Que sera, sera!
Dziesiąty tytuł drużynowych mistrzów Polski zdobyli kręglarze Polonii tysiąc dziewięćset dwanaście Leszno. Wczoraj towarzyszyliśmy im tuż po przyjeździe z Wronek, gdzie wywalczyli złoty medal. Ale droga do tego nie była prosta. Pierwszy krok leszczynianie wykonali w sobotę, pokonując w półfinale odwiecznego rywala Alfa Wektor Tarnowo Podgórne. W niedzielnym finale zagrali z dziewiątką Wronki, która wygrała rundę zasadniczą. Leszczynianie zwyciężyli pięć do trzech i po raz dziesiąty zdobyli tytuł drużynowych mistrzów Polski. Radość była ogromna.
Każdy z nas dał z siebie wszystko i wygrywa drużyna, nie jeden zawodnik.
A czy były jakieś takie chwile ciężkie w czasie tego, tego weekendu?
Oj, były bardzo, zaczęliśmy bardzo źle, bo z dużą stratą po pierwszym bloku, ale później już z górki.
Pokazaliśmy po raz kolejny, że jesteśmy najlepszą drużyną w Polsce, że mamy ducha zespołu i to nas buduje i dzięki temu jesteśmy właśnie tacy, jacy jesteśmy. Mistrz, mistrz Polonia, tyle pozostaje powiedzieć. Dziękuję.
Ten tytuł to ogromna sprawa, tym bardziej, że został zdobyty na obcym terenie, podkreślał Zygmunt Fellenberg, trener kręglarzy.
Wszyscy naprawdę wynieśli się na wielkie szczyty. Powiem tylko tyle, że najlepszym zawodnikiem całego sezonu był nieobecny mój kapitan Bartek Włodarczyk, a na samej końcówce sezonu rzeczywiście obudził się Michał Szulc i Adrian Szulc. I oprócz tego wielce nam pomógł, bardzo, bardzo dużo nam pomógł. Od połowy sezonu zaczął grać Mikołaj Konopka.
Srebro zdobyli kręglarze z Wronek, a brąz Alfa Wektor Tarnowo Podgórne, która pokonała Pilicę Tomaszów Mazowiecki.
Jedziemy do Bolzano! La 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 la, jedziemy do Bolzano! Aj, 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 jedziemy do Bolzano! La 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 la, jedziemy do Bolzano!